Dzień dobry Państwu, witam, nazywam się Roman Komi, jestem radcą prawnym. Witam w kolejnym odcinku programu Prawo na co dzień. Gościem Państwa i moim jest pani mecenas Katarzyna Wróbel-Koczułap.
Dzień dobry Państwu.
Tematem naszego dzisiejszego spotkania jest słowo, tytuł powszechnie znany, często spotykany, niekoniecznie lubiany, tak zwłaszcza przez niektórych, a co więcej, głównie przez mężczyzn nielubianych, alimenty.
Niekoniecznie lubiany.
Zaczniemy troszkę nietypowo, tak? Ponieważ każdemu kojarzy się słowo alimenty z alimentami orzekanymi od wyrodnych ojców na rzecz ich dzieci. Ale ta sytuacja, o której chcę opowiedzieć na wstępie, jest nieco inna. Sobie żył, dajmy na to, pan Adam. Mam nadzieję, że nie dotyczy to żadnego z Adamów, który nas ogląda, który sobie żył spokojnie i ni stąd, ni zowąd dostał pozew z sądu. Pismo sądu, pozew. O co chodzi? Jego tatuś domaga się alimentów na swoją rzecz. Pan Adam się bardzo zdziwił, gdyż ostatni raz widział swego tatusia wiele, wiele lat temu i z tatusiem kojarzyły mu się wyłącznie niektóre fragmenty złego dzieciństwa. Jako że tatuś korzystał często z wody ognistej, czyli alkoholu, tak? Bijał żonę, bijał dzieci, a w końcu znikł gdzieś tam w przestrzeni i wszyscy odetchnęli z ulgą. A teraz ni stąd, ni zowąd tatuś żąda alimentów na swoją rzecz. Wydaje się, że w tym przypadku pan Adam może się odwołać do artykułu 5 Kodeksu Cywilnego, czyli zasad współżycia społecznego, i próbować się przed tym alimentami bronić. Jak skutecznie, to się okaże. Ale możliwość istnieje.
To znaczy tutaj nawet nie tylko może pan Adam odwołać się do artykułu 5 Kodeksu Cywilnego, ponieważ wprost w Kodeksie Rodzinnym i Opiekuńczym jest mowa o tym, że jeżeli żądanie alimentów jest sprzeczne z zasadami współżycia społecznego, to takie roszczenie może być oddalone, więc tutaj w przypadku takim jak wspomniany pan Adam, jeżeli jego ojciec zostawił rodzinę, a nie utrzymywał z synem kontaktu, a za czasów, kiedy w tej rodzinie był, nie można powiedzieć, że był przykładnym ojcem. No i po kilkudziesięciu latach, dowiedziawszy się, że synowi się w życiu powiodło, mniej lub bardziej, stwierdził, że no coś mu się od tego syna należy, no i będzie dochodził alimentów w takiej bądź innej wysokości. Sąd może uznać, że takie roszczenie jest bezzasadne właśnie z uwagi na te okoliczności, o jakich wspomnieliśmy. No i taki pozew może zostać oddalony.
Tutaj bo nie tylko dzieci, które nie są w stanie utrzymać się samodzielnie, mogą domagać się alimentów od matki bądź ojca, czy od osoby, która bezpośrednio z nimi nie mieszka i nie łoży na co dzień na jego utrzymanie. Tyle, że tylko ta instytucja alimentów może być orzeczona właśnie tak jak tutaj w tym przykładzie rodzice mogą żądać alimentów od swoich dzieci, jeżeli to nie godzi w zasady współżycia społecznego. Alimentów może domagać się między sobą rodzeństwo, tylko tutaj jest sprawa troszeczkę prostsza, ponieważ jeżeli brat domaga się na przykład alimentów od siostry, to siostra może zwolnić się z takiego obowiązku, jeżeli udowodni przed sądem, że spełnienie takiego obowiązku jest sprzeczne z zasadami współżycia, ponieważ doprowadziłoby ją czy jej rodzinę do nadmiernego uszczerbku finansowego. Tutaj również, jeżeli mówimy o kwestii tak zwanych rodzin patchworkowych, również macocha czy ojczym mogą domagać się alimentów od swoich, no nie biologicznych dzieci, tylko dzieci drugiego małżonka, jeżeli uczestniczyli czynnie w ich wychowaniu, tak? Możliwości jest sporo. Tak samo przy orzekaniu rozwodu. Podczas trwania postępowania rozwodowego, jeżeli jeden z małżonków opuścił rodzinę, dajmy na to żona opuściła męża i pozostawiła go z dziećmi, no to mamy artykuł 23 i 27 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, który mówi o tym, że obydwoje małżonkowie są zobowiązani partycypować w kosztach utrzymania rodziny, którą przez swój związek założyli, więc na czas trwania postępowania rozwodowego można domagać się zabezpieczenia alimentów właśnie na potrzeby rodziny. Nie tylko można domagać się zabezpieczenia alimentów na potrzeby stricte dzieci małoletnich, które w tym związku zostały urodzone, ale właśnie ten artykuł 23 czy 27 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego daje możliwość zabezpieczenia alimentów na czas trwania postępowania właśnie na potrzeby całej rodziny. Po orzeczeniu rozwodu mamy do czynienia z kilkoma sytuacjami, kiedy na przykład małżonek niewinny może domagać się orzeczenia alimentów na swoją rzecz, bezpośrednio na swoją rzecz od małżonka, który został uznany za wyłącznie winnego rozkładowi pożycia. Jest też możliwość domagania się alimentów od jednego małżonka od tego drugiego małżonka w sytuacji, kiedy orzeczenie rozwodu doprowadziło do tego, że ten drugi małżonek znalazł się w niedostatku. Tutaj akurat kwestie winy są troszeczkę mniej ważne.
Tak naprawdę to, co wielu z nas się kojarzy, czyli to, że alimenty są tylko i wyłącznie od rodziców na rzecz ich małoletnich dzieci, jak widać, nie zawsze ma zastosowanie, ponieważ tutaj, no, jeżeli chodzi o te możliwości, jest ich więcej. Mamy w rodzinie zstępnych i wstępnych, którzy w określonej sytuacji mogą domagać się od siebie alimentów. No, a któż to są ci wstępni i zstępni? Ja to zawsze tłumaczę najłatwiej na przykładzie takiej drabiny, czyli powiedzmy, że my jesteśmy na środku tej drabiny i ktoś, kto jest nad nami, czyli ktoś, kto był przed nami, nasi rodzice, dziadkowie są to nasi wstępni, a ktoś, kto jest po nas, czyli nasze dzieci czy wnuki, to są nasi zstępni. No i w określonych konfiguracjach te osoby mogą domagać się od siebie alimentów. Na jakiej podstawie sąd te alimenty wylicza? No tutaj jest podwójne kryterium, które mówi o tym, że z jednej strony sąd bierze pod uwagę usprawiedliwione potrzeby osoby uprawnionej do otrzymania tych alimentów, a z drugiej strony sąd bierze pod uwagę możliwości zarobkowe osoby, która do tych alimentów jest zobowiązana.
I tu kluczowe jest słowo możliwości.
Tak, dokładnie tak, ponieważ nie zawsze, znaczy bardzo często w sprawach alimentacyjnych osoba, która do tych alimentów jest zobowiązana, posługuje się na przykład swoim rozliczeniem podatkowym albo zaświadczeniem o zarobkach, bądź też formularzem z Urzędu Pracy, który wskazuje, że dana osoba jest bezrobotna. Tyle że często jest tak, że osoba zobowiązana do płacenia alimentów w momencie, kiedy otrzymuje ten pozew, nagle okazuje się, że została
Gwałtownie traci możliwości zarobkowania.
Tak, dokładnie tak. Albo traci pracę, albo jej pensja zostaje dziwnym trafem bez jakiegoś pogorszenia sytuacji pracodawcy zostaje obniżone mu wynagrodzenie, albo ni stąd, ni zowąd po prostu pan czy pani stwierdza, że no jednak praca na cały etat to jest coś, co za bardzo go obciąża i wtedy przechodzi na część etatu.
Dodatków.
No i wówczas tenże sąd bierze pod uwagę te możliwości zarobkowe, czyli stwierdza, że na przykład jeżeli ktoś jest programistą, powiedzmy na to, i możliwości zarobkowe takiej osoby są znaczne na polskim rynku, to to, że ktoś chwilowo ma zmniejszone dochody, to nie znaczy, że te możliwości zarobkowe są obniżone.
Stale zaniżone.
Tak, dokładnie tak, że są stale obniżone. Więc tutaj no, należy wskazać, że to nie zawsze będzie takim kryterium wiodącym w tym zakresie. Oczywiście nie mam tutaj na myśli takiej sytuacji losowej, że na przykład, nie wiem, ktoś jest pracownikiem fizycznym i na skutek nieszczęśliwego wypadku ulega pogorszeniu jego stan zdrowia, tak, więc jego możliwości zarobkowe wówczas są znacznie ograniczone, a same koszty jego własnego utrzymania wzrastają z uwagi na konieczność hospitalizacji czy wizyt lekarskich, rehabilitacji, czy otrzymywania, czy konieczności przyjmowania określonych leków, tak, więc same koszty utrzymania tej osoby zobowiązanej do alimentów są znaczne. Jest to wtedy jak najbardziej okoliczność do czy zasądzenia tych alimentów w niższej wysokości, czy też obniżenia już zasądzonych alimentów, ponieważ z uwagi na zmianę tychże stosunków, jeżeli na przykład, nie wiem, 2 lata temu zostały orzeczone alimenty powiedzmy w wysokości 700 zł na dziecko, ale zmieniają się okoliczności, na przykład po stronie dziecka. U dziecka została zdiagnozowana jakaś choroba, której koszty leczenia w skali miesiąca są dość znaczne. Czy dziecko poszło do szkoły średniej, przygotowuje się do matury, pojawia się konieczność korepetycji, czy też dziecko po prostu znajduje się w fazie intensywnego wzrostu, tak, no bo wiadomo, na przykład, czy nie tylko buty, ale i rozmiar odzieży, więc te koszty utrzymania wiadomo, że w przypadku dziecka mniejszego, a dziecka większego znacząco nam się zmieniają, więc na przestrzeni lat można wnosić o podwyższenie tych alimentów, a z drugiej strony osoba zobowiązana do płacenia tych alimentów, jeżeli sytuacja zdrowotna czy majątkowa tejże osoby ulegnie zmianie, może w drugą stronę wnioskować o obniżenie tych alimentów.
I zmienia buty co pół roku. Całą odzież.
Tutaj tak cały czas posługujemy się tym przykładem dzieci, a trzeba też zauważyć jedną istotną rzecz. Jeżeli dziecko jest już pełnoletnie, to wtedy alimenty, które były zasądzone wcześniej, zamiast do rąk tego rodzica, pod którego władzą rodzicielską było to dziecko, tak, wtedy mogą być już, że powinny być już płacone do rąk tego już pełnoletniego dziecka.
Było to dziecko.
A jeżeli zdarza się taka sytuacja, że na przykład rodzic, z którym dziecko stale na co dzień mieszka, w toku postępowania stało się pełnoletnie, no to mamy zmianę podmiotową po stronie osoby powodowej, po stronie strony powodowej i wówczas to dziecko nie jest już reprezentowane przez swojego przedstawiciela ustawowego, czyli swojego rodzica, a samo samodzielnie staje się powodem w sprawie o alimenty.
No, chciałem pokazać jeszcze Państwu jeden przykład z czasów, gdy byłem młody, czyli sprzed 40 paru lat, który pokazuje, że sądy czasami muszą brać pod uwagę jeszcze inne okoliczności.
Para, młode małżeństwo, oboje mieli wykształcenie podstawowe. Pani pojechała na szkolenie do dużego miasta, w którym przebywali w owym czasach bardzo egzotycznie cudzoziemcy o zdecydowanie innej skórze niż biała. No, wróciła i się okazało po pewnym czasie, że jest w ciąży. Świetnie, wszyscy oboje się bardzo, bardzo cieszyli. Tym, że ta radość gwałtownie ustała po urodzeniu dziecka. Okazało się, że dziecko było bardzo, bardzo ciemnym mulatem. Pan się, mąż, wzruszył, tak się łatwo domyśleć, no i gwałtownie się rozstał z mamą owego dzieciątka i zarazem swoją żoną. Żona odczekała 6 miesięcy, ciągle była żoną i mamą. Tak? Po 6 miesięcy, dlaczego 6 miesięcy? Ano do 6 miesięcy w takiej sytuacji mąż ma prawo złożenia oświadczenia o tym, że nie zgadza się z tym, że to dziecko jest jego dzieckiem. No i
Tak, ponieważ w naszym prawie mamy domniemanie ojcostwa męża matki, więc jeżeli, tak, dokładnie tak, więc jeżeli pani urodziła dziecko w trakcie trwania małżeństwa, ewentualnie w okresie, jeżeli się nie mylę, 300 dni po rozwodzie, tak, to wtedy jest domniemanie ojcostwa męża matki i wówczas taki ojciec ma czas na złożenie pozwu o zaprzeczenie ojcostwa.
z małżeństwa. Z małżeństwa. Po rozwodzie. W świetle prawa jest ojcem. Nawet tutaj ten czas minął, a więc w świetle prawa ten pan, zdecydowanie rasy białej, stał się formalnie od strony prawnej ojcem tego bardzo ciemnego mulata. Pani wystąpiła o alimenty na rzecz dzieciątka.
O alimenty.
No, miała rację? No miała. I wyznaczyła jakąś tam kwotę. Pan mąż, jeszcze ciągle mąż i zarazem oficjalnie, formalnie ojciec, stwierdził ze zdziwieniem: ja mam płacić alimenty? No, sąd mu wytłumaczył, że niestety ma płacić alimenty i od tego uciec nie może, bo dopiero dziecko, gdy będzie miało lat 18, może stwierdzić, że nie, ten pan nie jest moim ojcem. O ile zechce oczywiście.
Chyba że wcześniej powództwo wytoczy prokurator.
No, ewentualnie, no ale to już byłoby sytuacja rzadka, ekstremalna. W związku z tym sąd wytłumaczył panu, że niestety alimenty zasądzić musi, kierując się prawem, dobrem dziecka, potrzebami dziecka i możliwościami zarobkowymi tego pana. I sąd zasądził te alimenty w wysokości złotych 100. Pani się oburzyła i złożyła apelację. Sąd wtedy wojewódzki, dzisiaj okręgowy, rozważył całą rzeczywistą sytuację, a zobaczył dowód w postaci fotografii owego pięknego chłopczyka i uznał, że 100 złotych to rzeczywiście właściwa wysokość alimentów jak na tę sytuację.
Po roku pani mogła złożyć zgodnie z prawem wniosek o podwyższenie alimentów, co skwapliwie uczyniła. A wyrok zapadł identyczny. Więc jak Państwo widzicie, czasami życie pisze takie sytuacje, których nikt nie jest w stanie przewidzieć.
Tak, bo tutaj jeszcze a propos alimentów, to trzeba pamiętać o tym, no mamy w tym momencie świadczenia rodzinne, na przykład 500+. No i też bardzo często druga strona zobowiązana do alimentów powołuje się na to, że no dobrze, koszty utrzymania dziecka swoją drogą, ale przecież rodzic, z którym dziecko przebywa na co dzień, tak, pobiera 500+, 300+, czy jeszcze inne świadczenia.
Mieszka tam.
No trzeba wskazać, że zgodnie z artykułem 135 paragraf 3 te kategorie świadczeń nie wchodzą,
Do podstawy.
po prostu nie są brane pod uwagę przy zasądzaniu alimentów. No i też osoba zobowiązana do alimentów musi pamiętać jeszcze o jednej rzeczy. Jeżeli jest wyrok sądowy zasądzający te alimenty i ta osoba tych alimentów płacić nie będzie, wówczas osoba uprawniona ma możliwość egzekucji komorniczej.
A nawet procedury karnej.
Tak, bo przy egzekucji komorniczej, no to komornik będzie ściągał takie alimenty, pobierając przy okazji jeszcze swoje koszty, no a zwolnić się spod egzekucji komorniczej jest dość ciężko, ponieważ albo osoba, która złożyła ten wniosek, musi go cofnąć, albo osoba zobowiązana musi zapłacić wszelkie zaległości plus nadpłacić alimenty na 6 miesięcy do przodu. Wówczas jest możliwość zakończenia takiego postępowania. No i trzeba też pamiętać o tym, o czym pan mecenas wspomniał, czyli o drodze karnej, ponieważ jeżeli ktoś nie płaci alimentów za bodajże, jeżeli się nie mylę, 3 pełne okresy płatności, wówczas jest to przestępstwo niealimentacji. No i osoba uprawniona może zgłosić wniosek, że może złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Wtedy wstępujemy na drogę postępowania karnego. Może zostać orzeczona kara za to przestępstwo, chyba że osoba zobowiązana do płacenia alimentów w terminie 30 dni od daty pierwszego przesłuchania w tej sprawie uiści wszelkie zaległe alimenty. Wówczas kary nie będzie.
Tak, albo i postępowanie może zostać ewentualnie umorzone. Mam nadzieję, że przybliżyliście Państwu instytucję alimentacji, nie tylko tej najbardziej popularnej alimentacji w stosunku rodzica do dzieci, ale
Tak, w bardzo ograniczonym zakresie, bo tutaj to jest temat rzeka i można by było mówić jeszcze i o tabelach alimentacyjnych, i o wielu innych O wielu innych aspektach, jednakże no, czas mamy ograniczony.
tak, No, czas mamy taki, jaki mamy. Na ten temat powstało przynajmniej kilkaset doktoratów i parędziesiąt habilitacji, ale nie ten czas i nie miejsce na to. Dziękujemy Państwu. Jeżeli Państwo macie pytania do nas albo propozycje innych tematów programu, to prosimy.
Albo chcielibyście Państwo, żebyśmy rozszerzyli ten konkretny odcinek o jakieś o dalsze kwestie.
Inne aspekty, tak? To prosimy pisać na stronę internetową, na adres internetowy telewizji. Dziękujemy bardzo. Żegnamy Państwa. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia.